Dzień dobry ludzie, mam dla was ciekawy tutorial. Właściwie powinienem powiedzieć dobry wieczór. Dzisiaj sobie porozmawiamy, jak zainstalować w późniejszej wersji Windowsa 11 menu Classic Shell. To znaczy, abyście mieli klasyczne menu, które możecie konfigurować, bo możecie mieć również inną skórkę. Start menu style. A, zapomniałem ustawić coś. Chciałem tylko wam pokazać, bo to jest dość ciekawe. XP wam pokażę, bo możecie mieć również włączony system Windows XP. Tak z ciekawości wam pokazuję, bo Classic Shell ma duże możliwości. Właściwie to on się nazywa tak. Pokazuję wam późniejszą kompilację Windowsa 11, tu, bo OpenShell będzie działał na tej późniejszej kompilacji z sierpnia 2021 roku. Dobra, musicie klawisz Windows nacisnąć, bo lewym przyciskiem myszki, to jak na to klikniecie, to się to pojawia. A jak klawisz Windows klikniecie na klawiaturze, to się pojawia program OpenShell. Pokażę wam, gdzie pobrać. Tu klikamy. I zaraz nas przekieruje na stronę, gdzie można ściągnąć również najnowszą wersję tego programu i dzienną kompilację. Już pokażę co i jak. Mamy betę, mamy wersję standardową, mamy również kompilację Nightly Build. Zobaczymy dzienną kompilację, co oni tu zrobili. Zaraz, moment. Moment. A gdzie mogę pobrać? Mamy też na GitHub stronie. Mamy też klasyczny Classic Shell. Tylko że on już nie jest, moi drodzy, wspierany. I on działa raczej od Windowsa 8.1. Nie wiem, czy ta starsza wersja będzie działała poprawnie na Windowsie 11 i na Windowsie 10. Ale polecam raczej pobranie tej wersji. View on GitHub. Zobaczymy nowszą kompilację na GitHubie, co my tu mamy. Latest Nightly Build. Tutaj mamy. Gdzie są tutaj te... Nie ma tutaj pliku?
Tu musimy obrać. Dobra, mamy tu downloads. O, tutaj mamy periodic update. Tutaj mamy i tu pobieracie tę wersję. Także to jest nowa, teraz wyszła 10 lipca tego roku. Tutaj mamy listę błędów, które oni naprawili. Pokazuję wam to, bo w następnym tutorialu pokażę wam, jak przywrócić wstążkę w Windowsie 11. Dlatego, że domyślnie ona została wyłączona, ale w tej kompilacji można wciąż ją, moi drodzy, włączyć. Także jestem zadowolony i w następnym wideo tutorialu pokażę wam po kolei, jak wstążkę włączyć, a właściwie pokażę wam klucze, które trzeba utworzyć, tak aby wstążka była aktywowana. Mam nadzieję, że się wam ten tutorial podobał i życzę wam miłego dnia.